Dobra, siemanko w kolejnym odcinku z serwera Minecrafci. Dzisiaj nagrywamy z Warp PvP. Jest ze mną MC Kądziu i Levenhard.
Cześć.
Cześć.
I pokażemy wam dzisiaj, jakie to jest Warp PvP. Co to jest? O, zbieram
PV.
O, i Dumin ma diaksową zbrojkę.
rzeczy, gościu wyrzucę.
Przed chwilą był...
Zbrojkę.
Domin, Domin.
A ja to mam śnieżki.
Ja to sobie biorę te żarełko jeszcze trochę.
Jadę na czas.
I lecimy na Szczecin.
Dobra.
Gdzie jesteście?
To co, idziemy na poszukiwania tego?
Gdzie jesteście? O, biegnę, Michał, za tobą.
To może pójdziemy poszukać jakichś tych wejściówek czy coś.
Kokos, czekaj.
Kądziu, Kądziu, Kądziu.
Gdzie?
O, tu skaczę.
A.
No, idziemy.
Dawajcie, Michał. Idziemy na tą ich gildię, klan znaczy.
Nie.
No chodźmy tam, coś, nic się nie stanie.
Chodźcie na Jestem Bobem.
Pokażemy pierwszy na ten klan. O kurde, ktoś mnie zdejmuje.
A ja biegnę za jakimś gościem i mam lagi. Tylko nie wiem czemu.
Kuba, Kuba tu jest. Ej, Dodo, Dodo Kuba.
Ten.
A,
Morgi chyba Morgi
Mam jego głowę.
Kondziu?
do mnie pisze.
Tutaj można zdobywać głowy
No inny.
tych z graczy, których się zabiło.
Jest, dobra.
No. Ile miał żelaznych zbroi?
Ratunku, goni mnie ktoś. A wy nawet nie pomożecie, no.
No bo...
Ale no, my zabijaliśmy, Kondziu mi pomagał. Gdzie ty jesteś?
Dodo. Michał założył sobie główkę Dodo.
<laughs>
O, jestem Bobem, mnie goni. W diaksowym eku.
Gdzie jesteś?
I rzucił, strzelił we mnie tym.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Biorę tam.
Na tej, z piaskowca tej budowli.
O, tam to jest fajnie.
Aha, dobra.
Ja też tam idę.
Ej, chodźcie, ej, to wyjdźcie, a ja idę zobaczyć to miejsce tutaj. O kurde, jestem Bobem.
O, widzę.
Wiem, strzelam do niego z łuku.
Ja też właśnie.
A mam słabego cela z łuku. Nie mam skilla.
O, strzelił do mnie, strzelił do mnie.
14 na 20.
Woda, woda! Jestem w wodzie.
KokoSik.
Jest!
Wow, co on zrobił? Gdzie on jest?
A tepnął się na ten, na C-Home.
Jaki ciota, jaka lama.
No ale... Ej.
Na C-Home poszedł. Kurde, debil.
Jaka lama, to się nie da.
Chodźcie tutaj. Kondziu, sprawdź ten.
Zobacz w tamtej skrzynce, czy nic nie ma.
No właśnie.
O fuck, fuck, fuck! Zabili mnie.
Gdzie ty? Wow, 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 KokoSik. O dobra, poradziliśmy sobie.
Dobra, zabiłem gościa.
Poczekamy teraz na kącie.
Ochrona przed wybuchami.
Zbieramy expa, żeby zenchantować.
No, bo się nie opłaca kupować ani nic. To jest bez sensu. Zginiesz i tak to tracisz. Czekajcie tam na mnie, już biegnę.
Zlagowany Zbyszek tam biegnie. Wezmę go od drugiej strony.
<laughs> Wow, wow! Kurwa cię, uważaj! Tyły! Nie! Nie!
Arkadii jakiś...
O, no i zdedłem.
Dominotas. Ludzi.
Ile ludzi tam poszło. Ej.
Biegnę za jakimś gościem.
W sumie to mam diaksową zbrojkę, ale nie chcę mi się jej brać.
Ja też.
O, Michał 171.
O fuck, fuck, fuck.
Wow! Zabili mnie.
Domek jakiś. Jakiś domek! Zabili mnie.
Dobra, ja sobie...
Ja wychodzę ze spawnu teraz aktualnie. Ja zbieram sobie na Sharpness piątkę jednak. Nie na Unbreaking, też na ten, na ochronę.
A ja sobie nie zbieram na nic.
Bodaj. O, ja mam już 4000.
A ja nawet nie wiem. Nawet nie sprawdzałem.
Arkadiusz.
O fuck, fuck, fuck! Wybiegł za mną! Spalił mnie gościu żywcem.
Nie ma sojuszu! Ja mam sojusz tylko z epickimi ludźmi.
Dobra. Ja idę do tego miejsca. To jest ta skrzynka. Dobra, to nic nie ma.
Ej, gdzie jesteś? Bo tak głupio to... O, kokos, widzę cię. Mogę cię uderzyć?
Nie.
Ja się nie daję. Arkadiuszem się przystaje. I ja go teraz biję, on załatwił mnie.
Co za lama, dusi się.
I
Ty, płyń
Jaki
dead.
tam!
lamus udusił się, no nie mogę.
Płyń tam, płyń tam.
Szósty poziom ja mam. Siódmy znaczy. Biegnij tam, kądziu, ja idę dalej, bo tu jakieś goście są na górze.
No, tam nie idź, bo tam jest gildia. Znaczy, ta, klan.
Wow, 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 wow.
O, lo.
Wow, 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 wow. Zginąłem. Ale mnie gościu z łuku pociągnął.
Wow, biją mnie!
Jedno.
Jakie lamy! Zamiast mnie uderzyć? Oj, kądziu, uważaj, nie biegnij tam.
Ha, mam enchantowane rzeczy.
Gdzie wy jesteście?
Ta, lecę tam.
Where are you guys?
Idę ci pomóc.
Where are you guys?
Julka psto!
O, Julka mnie bije. A nie, to nie... Tak, Julka.
Where are you?
Zabiłem ją. Chodź miała.
Motherfuckers, where are you?
O, Shizm tam siedzi.
Wy słyszycie w ogóle?
The Ninja!
No.
Jeez, The Ninja mnie bije. Uhu, uhu, ale duba. Zabiłem jednego gościa.
Woo!
Uwaga! Kuna!
Uciekajmy stąd. Tu jest dużo ludzi strasznie.
Nie, ja tu kuna zabiłem.
Wbijamy się tam.
Ja stąd uciekam na chwilę obecną.
Wow, secret room. Ja wchodzę do secret rooma. Tu nic nie ma.
Ej! Kurde, Arkadii jakiś. Już. Ej, ja muszę kończyć.
No to poczekaj. Dobra. Ja muszę Morgiemu zaraz odpisać.
Ja tu się też zabarykadowałem.
Muszę odpisać Morgiemu w sprawie drugiego intra.
Dobra, no to cześć.
Cześć.
Przyjdę zaraz.
O kurczę, diaksowy mnie ten z łuku ciśnie. What the fuck is that?
Jesteś gdzieś tutaj w tym budynku?
Nie, ja tu jestem pod jak wodą gdzieś.
To idź do tego budynku, zejdź na dół.
Zabili mnie. Zabili mnie na razie.
Ej, no to ja idę na spawn.
O, laguje mnie.
Sypy AWW. Moc 1, łuk. Mam. Mam łuka, moc 1. Dobra, idę w tamtą stronę bynajmniej.
Gdzie jesteś? Ja jestem, wyszedłem ze spawnu dopiero.
Tu.
No, tam jest.
Nakręcamy dalej.
No, ciągle kręcę. To jest, Warp PvP jest bardzo dobre. IP będzie w opisie oczywiście.
O! Zabijmy tego diaksowego. O, super.
Dziękuję.
Schiz. Zów. Schiz. Kolejny diaksowy tam jest.
O kurczę, on ma zaklęty na mieczu! A, spadłem. Dobra, ja to będę kończył, bo to dość długo już trwa, więc już pokazałem wam, jak to wygląda. I myślę, że wbijecie tutaj ze mną powalczyć. I z tymi graczami. I może ktoś zabije tych diaksowych wreszcie.
No i jeszcze może zakręcimy drugi odcinek i pokażemy wam takie dodatkowe strzały, na którym można to zrobić, które wybuchają, eksplodują, trują i puszczają.
Dziękuję. No, takie różne strzały. Ale to nie wiem, zobaczę jeszcze, bo teraz będę musiał za niedługo wychodzić, więc teraz już drugiego odcinka nie nagram, więc może kiedy indziej. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć!